Świadomość rozliczania korporacji, którą reprezentuję z imienia i nazwiska, numeru PESEL, z doświadczenia. Potrzebuję się rozliczyć, więc rozliczam wszystko, wszystkie organy, wszystko co mnie, wszystkie organy tak zwanego korporacyjne, tak zwanego państwa, które zasilałem z własnych odszkodowań i reparacji, jako reprezentant korporacji z imienia i nazwiska, numeru PESEL. Co to oznacza? Że kiedy przychodzę do Trybunału i funduszu z tą prośbą, fundusz i Trybunał rozlicza wszystko, co stare, ale ta korporacja, którą reprezentuję, potrzebuje wszystko zwrócić na ten fundusz i nie przyklejać się do tego, bo to trafi dla potrzebujących tu i teraz. Amen. Wszystko. Wszystko, co korporacja posiada, potrzebuje zwrócić na fundusz i żyć w prawdzie. Wtedy przychodzą uczucia, wtedy przychodzi to wszystko, co się zasilało i tak dalej, bo każdy ma tu odpowiedzialność indywidualną od 1 września 2013 roku za tą właśnie korporację z imienia i nazwiska. Więc nieważne, czy płaciłem alimenty, czy pobierałem alimenty, nieważne, czy miałem nakazy sądowe, czy miałem mandaty, czy miałem opłaty za parking, czy miałem opłaty za prąd. To wszystko było utrzymywaniem systemu niewolnictwa. Ja potrzebuję poinformować wszystkie te organy i wszystkich biorących udział w utrzymywaniu systemu niewolnictwa, że dziękuję bardzo, ja już nie biorę, ja tu, ta korporacja tu już jest osądzona, osądziła się i oddała wszystko na fundusz. Amen. I wam nie mówię, co macie robić, ja was tylko informuję, jak to wygląda prawnie. Dziękuję. Wszyscy wszystko wiedzą. Fundusz przejął korporację, ma całe mienie stałe i ruchome, tak aby móc to transmutować, czyli w prawdzie i w potrzebie i prośbie obdarowywać każdą projekcję życia i transmutować tą energię niewolniczą. A korporacja, którą reprezentuję, wszystkie te firmy i korporacje, które miały z nią umowę, już wiedzą, jak to wygląda, jakie to są sumy, o co tu w tym wszystkim chodzi. Amen. To takie proste. Więc przychodząc do Trybunału, rozliczam się z całego systemu niewolnictwa, ze wszystkiego, na wszystkich poziomach i oddaję wprawdzie wszystko na fundusz. Uff. Wtedy przestaje do mnie, już do mnie nic nie przychodzi do tej korporacji, bo ta korporacja już jest rozliczona i fundusz już przejął pełne zarządzanie, bo ja oddałem funduszowi pełne zarządzanie tą korporacją. Funduszowi, który jest w jednolitym prawie dla wszystkich rdzennych, rodowitych, których też tu okradałem.
Nieświadomy. Więc o to w tym wszystkim chodzi, żeby to uświadomić sobie w tym całym spektaklu i żyć zgodnie ze sobą, bo tylko w funduszu jest życie, bo tam nie ma powiązań karmicznych, nie ma umów. Wszystkie umowy są pozrywane, wszystkie stare umowy są pozrywane, więc wprawdzie, oczywiście jestem w funduszu, potrzebuję coś poczuć, zapomniałem o czymś, potrzebuję się wrócić i to oczyścić. I też to przywieźć. Bo to mienie, to całe mienie, to jest właśnie, o to jest walka. Więc <laughs> jeśli stoję w środku między funduszem a systemem niewolnictwa, to szarpię z tej strony, szarpię z tej strony, to wraca, kochani. Tu nie ma co szarpać, tylko żyć. Ale żeby żyć, żeby zrozumieć, czym jest życie, będąc cały czas w przetrwaniu i śmierci, bo tak wygląda kołchoz systemu niewolnictwa, no skąd mogę wiedzieć? Więc zapraszam, zapraszam. Zapraszam, żeby poczuć, czym jest życie. Z wdzięcznością. I czym jest zabawa. Czym jest miłość bezwarunkowa i absolutna. O, z wdzięcznością i pokorze serca. Jam jest Przemysław. Jan Paweł Piotr. Z rodu Pojawa, Iwaszko, Besztocha, Stryczek. Amen.